Każda osoba, która ma zainteresowanie zarówno historią, szczególnie historią Imperium Rzymskiego, jak i bieżącymi wydarzeniami politycznymi, na pewno czasami porówna te dwa, próbując znaleźć jakieś podobieństwa. I każdy, kto jest zafascynowany starożytną historią, szczególnie Imperium Rzymskim, na pewno zauważył pewne paralele między wydarzeniami, które miały miejsce wtedy, a wydarzeniami, które dzieją się właśnie teraz. Rzymianie wierzyli, że ich imperium będzie wieczne, nieśmiertelne, tak jak my. Wierzymy, że nauczyliśmy się na naszych błędach z przeszłości i że teraz jesteśmy o wiele mądrzejsi niż ludzie wtedy. My, nasza cywilizacja, jest teraz o wiele inteligentniejsza niż starożytni Rzymianie. Czyż nie posunęliśmy się tak daleko od tamtych czasów? Mark Twain słusznie zauważył, że historia się nie powtarza, ale rymuje, dlatego ważne jest porównywanie obecnych wydarzeń politycznych i ducha czasu do tego, co działo się w Imperium Rzymskim, abyśmy mogli uniknąć losu, który musieli znieść Rzymianie i uczyć się na ich błędach. I jedno jest szczególnie rażąco widoczne dla każdego fana historii Rzymu. Niesamowite paralele, niesamowite podobieństwa między niektórymi współczesnymi prądami socjopolitycznymi, a prądami socjopolitycznymi, które rozwinęły się w późnym Imperium Rzymskim, kiedy imperium zaczęło napotykać coraz więcej problemów. Czy mogłoby być jakieś połączenie między tym, co dzieje się teraz, a tym, co działo się wtedy? A jeśli tak, czego możemy się z tego nauczyć? Przez setki lat Imperium Rzymskie było tyglem wielu różnych narodów, wielokulturowym megapaństwem setek różnych plemion i wielu etniczności, a także dziesiątek, a nawet setek różnych kultów i religii, które wszystkie mogły być swobodnie praktykowane, o ile nie atakowały autorytetu cesarza, ani nie sprzeciwiały się fundamentalnie rzymskim wartościom i zwyczajom. I przez setki lat ten system działał bardzo dobrze. Imperium Rzymskie było państwem o wyjątkowej wolności religijnej i wolności idei, a wiele różnych bóstw było czczone w często wspaniałych świątyniach. Od założenia Rzymu aż do IV wieku R był to powszechny standard Civitas Romana, normalna część bycia Rzymianinem. Ale potem, najpierw powoli, bardzo powoli, a potem coraz szybciej, zaczęto kwestionować stare tradycje i wartości społeczne, które istniały przez 1000 lat. Zaczęła pojawiać się nowa tendencja, która głosiła życzliwość i tolerancję, przyjaźń i bezinteresowność opartą na naukach kogoś, kto wiele lat wcześniej został niesprawiedliwie stracony.
W latach 160 rok i 250 rok naszej erą na Cesarstwo Rzymskie spadły ogromne katastrofy. Brutalne epidemie, które zabiły miliony, barbarzyńskie inwazje ze wszystkich stron. Wiele miast zostało spalonych, splądrowanych i zrabowanych przez najeźdźców. Miliony ludzi straciły swoje domy lub zginęły. Była to katastrofa i dlatego wiele osób zwróciło się ku tej nowej wierze, aby znaleźć pocieszenie w surowej i brutalnej rzeczywistości. Do 300 roku naszej ery ten kult rozprzestrzenił się daleko i szeroko na terenie całego imperium, docierając do wszystkich zakątków i przenikając do wszystkich sfer życia. Ale cesarze byli zaniepokojeni, ponieważ ta religia była bardzo różna od innych. Ta nie różnicowała między religią a państwem, ale wymagała całkowitego przestrzegania i posłuszeństwa kodeksu postępowania i tylko jednemu Bogu, co w swojej istocie było diametralnie przeciwne starym tradycjom, rytuałom i praktykom, które były normalną częścią codziennego życia przez 1000 lat. I kwestionowała władzę państwa, ponieważ to państwo, a nawet cesarz był nieważni, nawet bledli w porównaniu do Królestwa Niebieskiego. Stąd niektórzy cesarze popełnili straszny czyn, prześladowali tę sektę. Zamiast więc pozwolić mu na swój bieg lub pozwolić mu wygasnąć, gdzie sam by walczył ze swoimi dziesiątkami walczących frakcji, które chciały się nawzajem rozszarpać, niektórzy cesarze próbowali go wykorzenić siłą. I jak tak często, pobite dziecko staje się samym biciem. Urato wiek będzie punktem zwrotnym, w którym ten dotychczas dość nieznaczący kult zostanie najpierw popchnięty przez cesarza Konstantyna, potem przez jego synów, a później przez jednego o imieniu Teodozjusz i jego synów, gdzie ustanowiliby prawa, które nagle demonizowały dotychczas całkowicie normalne praktyki i instytucje. Już sam Konstantyn wprowadził pierwsze antypogańskie prawa, zakazując pogańskich ofiar z zwierząt. Jego syn, Konstancjusz II, już nakazał zamknięcie wielu pogańskich świątyń na terenie całego Imperium Rzymskiego i wydał pierwsze prawa przeciwko samej pogańskiej kultowi, teraz nawet grożąc karą śmierci za pogańską ofiarę. Cesarz Julian odwrócił te polityki, ale jego rządy były zbyt krótkie, a następnie Teodozjusz byłby następnym rozdziałem, gdzie nietolerancja osiągnęłaby nowe szczyty. Widząc, że są wspierani przez władze państwowe i państwową propagandę, chrześcijańscy ekstremiści rozpoczęli niszczenie niektórych grecko-rzymskich świątyń.
Zniszczono stare posągi, starożytne zwoje i teksty oraz starożytne dzieła sztuki, tylko dlatego, że autorzy lub rzemieślnicy byli poganami. Spalono niezliczone zwoje, wściekłe tłumy rozrzucały się w wielu miastach, zabraniając poganom praktykowania ich religii, którą uprawiali przez 1000 lat przedtem w spokoju. Tymczasem cesarze wydawali jeszcze okrutniejsze, jeszcze bardziej restrykcyjne, jeszcze bardziej drakońskie prawa. W 392 roku w Aleksandrii w starciach religijnych między chrześcijanami a poganami zginęło kilkadziesiąt osób. Około 400 roku naszej ery to samo zdarzyło się w Kartaginie, gdzie chrześcijańscy fanatycy byli bezpośrednio podżegani do niszczenia pogańskich świątyń przez Augustyna z Hippony, słynnego ojca Kościoła, który aktywnie nawoływał do niszczenia pogańskich świątyń. Ciągle znowu umiarkowani chrześcijanie lub tajni poganinie, tacy jak zachodni cesarz Eugeniusz, magister militum Flawiusz Stilicho, krótkotrwały zachodni cesarz Ioannis, cesarz Majorian czy cesarz Antemiusz, próbowali zakończyć to szaleństwo, wydając prawa tolerancji wobec pogaństwa, a nawet knując tajne odrodzenia pogaństwa. Ale za każdym razem byli zabijani, a więc nietolerancja powracała z jeszcze większą siłą. Honoriusz, Arkadiusz, Teodozjusz II, Marcian, Leon, Justynian, wszyscy oni wydawali coraz surowsze prawa, na dobre zamykając stare świątynie, często oddając je na łup rabunku na rzecz budowy nowych kościołów, a oczywiście wszystko to było robione w imię Chrystusa, w imię dobroci. Jednocześnie stare nauki nagle zaczęto traktować jako heretyckie. Nie kopiowano już starych autorów, ich nauki były odrzucane, jeśli nie przestrzegały nowego kodeksu chrześcijaństwa. Stąd mamy bardzo niewiele przetrwałych dzieł pogańskich autorów, a praktycznie nie przetrwały żadne prace pogan, w których krytykowali chrześcijaństwo. I wszystko to narzuciła rządząca elita, mniejszość większości. Ponieważ możecie zaskoczyć, że nawet w roku 400 większość ludzi w zachodnim Cesarstwie Rzymskim była nadal pogańska. Przyjmuje się, że około 2/3 populacji w zachodnim Cesarstwie Rzymskim była wtedy nadal pogańska, a jednak pozostała 1/3, a nawet bardziej fanatyczni i nietolerancyjni spośród nich, którzy prawdopodobnie stanowili tylko kilka procent, narzucali swoją wolę na większość ludzi poprzez coraz bardziej drakońskie prawa. W pewnym momencie poganom nie wolno było nawet piastować stanowisk państwowych, a być może nawet nie wolno było im dołączyć do armii, z obawy przed buntowniczymi powstaniami, które nadal miały miejsce nawet w latach 480 roku naszej ery, takie jak rebelia Ilusa, którą niektórzy uważają za ostatnią próbę ożywienia pogaństwa. Opowiedziałem o Ilusie i jego rebelii w tym filmie tutaj.
I możesz sobie wyobrazić, jaki to miało wpływ na Imperium Rzymskie. Podział, polaryzacja, zamieszki, rebelie, powstania, chaos, destabilizacja. Z dużą częścią populacji, która nagle nie mogła uczestniczyć w sprawach państwowych, skutecznie wykluczona z urzędów państwowych, ta pogańska większość oczywiście była teraz znacznie mniej zmotywowana do obrony tego imperium, które narzucało im swoje brutalne i nietolerancyjne prawa, które przeszkadzały im w praktykowaniu religii swoich przodków. Wielu pogan nie było już naprawdę zmotywowanych do wstąpienia do armii i obrony tego nietolerancyjnego imperium. Jest dość jasne, że na pewno nie było to pomocne w czasie, gdy Imperium Rzymskie było atakowane przez wiele plemion germańskich ze wszystkich stron. Nie trzeba dodawać, że zachodnie Imperium Rzymskie upadło zaledwie kilka dekad po tym, jak te nietolerancyjne prawa zaczęły być coraz bardziej agresywnie uchwalane przez zachodnich i wschodnich cesarzy rzymskich. Dobrze, więc co to ma wspólnego z dzisiejszymi czasami? Przed kontynuowaniem proszę rozważyć wsparcie tego kanału przez Patreon lub członkostwo na YouTube. Twoja pomoc jest niezbędna, abym mógł dalej pracować nad późną historią Rzymu. Bez Twojego wsparcia nie wiem, jak długo jeszcze będę mógł prowadzić ten kanał, ponieważ, jak możesz sobie wyobrazić, algorytm YouTube nie promuje tak niszowego tematu, jak późna historia Rzymu. Możesz też wesprzeć ten kanał. W tym filmie mówię konkretnie o wczesnym chrześcijaństwie, a nie o obecnym. Wierzę, że chrześcijaństwo stało się głównie siłą dobra w ciągu ostatniego tysiąclecia i że obecny Kościół nie jest już siłą nietolerancji, jaką kiedyś był w Imperium Rzymskim. Należy również zauważyć, że w Imperium Rzymskim było wielu umiarkowanych chrześcijan. Nawet ośmielę się powiedzieć, że stanowili większość chrześcijan. Niestety, najbardziej widoczne są działania najbardziej agresywnych ekstremistów. I tak oczywiście ponad 1500 lat później czyny najbardziej skrajnych wczesnych chrześcijan są niestety najbardziej widoczne. Musimy to mieć na uwadze. Byli nawet chrześcijańscy cesarze, tacy jak Majorian czy Antimius, którzy byli bardzo tolerancyjni wobec pogaństwa. Z drugiej strony można by też powiedzieć, że mogli mieć oni tajne pogańskie skłonności, gdyż otwarte wyznawanie pogaństwa w tamtym czasie było niemal politycznym samobójstwem. Niemniej jednak bardzo ważne jest, aby pamiętać, że większość chrześcijan nie chciała zniszczenia pogańskich świątyń.
Teraz niektórzy bystrzy obserwatorzy współczesnych wydarzeń politycznych, którzy jednocześnie interesują się historią, z pewnością zauważyli przerażające podobieństwa między wczesnym chrześcijaństwem a nowoczesnym ruchem woke. Teraz, co to w ogóle jest woke? Według definicji oznacza to bycie, cytuję, uważnym na uprzedzenia rasowe i dyskryminację, co wszyscy możemy zgodzić się, w istocie jest dobrą rzeczą. Ale tak samo jak wczesne chrześcijaństwo zostało zdeformowane przez ekstremistów w obrzydliwość tego, czym miało być na początku, czyli siłą tolerancji i dobroci, tak samo skrajna lewica w zasadzie zniekształca ten początkowo dobry koncept i przekształca go w obrzydliwość tego, czym miał być na początku. Więc oczywiście mówię o najgłośniejszej, najbardziej ekstremalnej formie tego mocno nadużywanego terminu woke. Ponieważ dokładnie jak w starożytności, niestety najbardziej skrajne osoby są najbardziej widoczne. A jeśli jesteś takim maniakiem Rzymu jak ja i jest dość duże prawdopodobieństwo, że tak jest, jeśli oglądasz ten film, to może cię zainteresować niesamowite pierścienie i inne rzymskie akcesoria, które produkuje sklep Senatus Populusque Romanus. Tworzą pierścienie legionistów, pierścienie z różnymi motywami, robią nawet repliki monet, statuy, wisiorki, atrybuty i terakoty. A najbardziej niesamowite jest to, że każdy pojedynczy element wykonują ręcznie. Dokładnie. To naprawdę wysokiej jakości ręcznie wykonany materiał. Naprawdę nie ma lepszego prezentu dla siebie lub kogoś, kogo znasz, kto może być fanem Rzymu. Umieściłem link do ich sklepu w opisie filmu i w przypiętym komentarzu, a za pomocą tego linku możesz uzyskać 10% rabatu na każdy zakup, jeśli wpiszesz kod rabatowy Maiorianos. Więc idź i sprawdź ich asortyment, jest naprawdę niesamowity. Więc wracając do tematu na tapecie, oczywiście to samo dotyczy również skrajnie prawicowych ideologii. To powinno być bardzo jasne. Mogą być również niebezpieczne, ponieważ mogą również zniekształcać historię dla swoich własnych celów. Niestety widzieliśmy to bardzo brutalnie około 80 lat temu. Nakręcę również film na ten temat, aby przedstawić sprawiedliwy i kompletny obraz omawianej kwestii. Dlatego w tym filmie mówię konkretnie o ideologii skrajnej lewicy, gdzie ekstremistyczna mniejszość narzuca definicję i prawa większości ludzi, którzy nie podzielają tych poglądów. Podobnie jak w Imperium Rzymskim po 300 roku, gdzie mniejszość narzuciła swoją wolę większości, wydaje się, że dość często obecna ideologia skrajnej lewicy jest politycznie wykorzystywana, a następnie narzucana większości populacji.
Fascynująco, wielu celebrytów i polityków podziela ten skrajnie lewicowy punkt widzenia, a w niektórych krajach wydawane są lub są już prawa, które przypominają nam nieco erę Teodozjusza. Różne opinie są cenzurowane. Ludzie, którzy kwestionują lub krytykują skrajnie lewicową ideologię, są nazywani skrajnymi prawicowcami lub teoretykami spiskowymi, oczywiście w celu uciszenia ich i zdyskredytowania. Jednocześnie tworzy się atmosferę strachu, w której ludzie boją się nawet wypowiedzieć swoje prawdziwe zdanie, obawiając się reperkusji, obawiając się bycia wykluczonymi, obawiając się utraty pracy. Ludzie są wykluczani za posiadanie opinii, które nie pasują do obecnej głównej narracji, a czasami tracą pracę nawet z powodu samych zarzutów, przy czym nikt nie wydaje się zainteresowany sprawdzeniem, czy te zarzuty są prawdziwe, czy nie. Jednocześnie zwolennicy skrajnie lewicowej ideologii burzą pomniki osób, które teraz, patrząc wstecz, wydają się złe. Retroaktywnie stosują współczesne standardy i moralność do zupełnie innego czasu, całkowicie zaniedbując kontekst. Tymczasem te działania często nie spotykają się z żadnymi represjami i są nawet chwalone przez aparat medialny, który w wielu przypadkach stał się bardzo stronniczy i politycznym narzędziem propagandy. Brzmi znajomo? Nie możemy nie zauważyć podobieństw między tymi zdarzeniami a tym, co działo się w późnym Cesarstwie Rzymskim. Oczywiście jasne jest, że nie możemy porównywać tych rzeczy jeden do jednego. Przecież żyjemy w zupełnie innych czasach. Ale moim zdaniem późne Cesarstwo Rzymskie to skarbnica ważnych lekcji dla każdej cywilizacji. A często eufemistycznie nazywane triumfem chrześcijaństwa było niczym innym jak uciskiem i zniszczeniem starego na rzecz budowy czegoś nowego. Nawet jeśli oznaczało to burzenie starych posągów i świątyń. Musimy uczyć się od późnego Cesarstwa Rzymskiego, aby nie pozwolić ekstremistycznym ideologiom, które są dyktowane przez fanatyczną mniejszość większości, destabilizować społeczeństwa do takiego stopnia, że historia powtarza się w jakiejś formie. Już teraz możemy zobaczyć rosnący podział i polaryzację dokładnie tak jak wtedy. Dlaczego poganin miałby bronić zachodniego Cesarstwa Rzymskiego i jego opresyjnych cesarzy, którzy nawet nie pozwalają mu czcić swoich bogów w spokoju? Dlaczego ktoś, kto nie podpisuje się pod skrajnie lewicowymi ideologiami, miałby bronić kraju, który ukarał go za wyrażanie swojego zdania w przypadku, gdy jest on atakowany?
Dokładnie jak pod koniec późnego Cesarstwa Rzymskiego, skrajne ideologie, w tym najbardziej skrajne ideologie woke, tworzą ogromny podział w społeczeństwie, w którym zrozumiale powstaje trend przeciwny, diametralnie przeciwny, co oczywiście niebezpiecznie eroduje społeczeństwo. A potem, jeśli pojawiłby się zewnętrzne zagrożenie, takie społeczeństwo byłoby bardzo słabo przygotowane, ponieważ ludzie są podzieleni na dwie przeciwnie nastawione frakcje. Stąd naprawdę widzę pewne niebezpieczne paralele do późnego Cesarstwa Rzymskiego, ale może to tylko ja. Co myślisz? Czy widzę tu rzeczy, paralele, które nie istnieją? Napisz w komentarzach, co o tym sądzisz. To fascynujący temat. Aby uniknąć takiego losu, musi być dozwolony otwarty dyskurs, a różne opinie nie mogą być cenzurowane ani natychmiast oznaczane jako prawicowe czy teorie spiskowe. Musimy uczyć się na błędach późnego Cesarstwa Rzymskiego. I proszę polubić i zasubskrybować, aby nie przegapić żadnych przyszłych filmów na temat fascynującej ery późnego Cesarstwa Rzymskiego. I proszę rozważyć wsparcie mojej pracy na Patreonie lub poprzez członkostwo na YouTubie, ponieważ długoterminowa stabilność tego kanału naprawdę zależy od waszego wsparcia, ponieważ ten kanał sam w sobie nie generuje dużo dochodów. Na serio, ten kanał nie działałby bez naszych niesamowitych członków z Patreon i YouTube. Nie mówię tego tylko tak. Chciałbym podziękować każdemu, kto wspiera ten kanał w jakiejkolwiek formie. I nie, nie jestem przeciwnikiem chrześcijaństwa. Właściwie w tym filmie w prawym górnym rogu staram się pokazać pozytywne aspekty wczesnego chrześcijaństwa. A w filmie w prawym dolnym rogu opowiadałem o heroicznych chrześcijańskich mnichach, którzy uratowali wielu Rzymian w latach 470. Ponownie dziękuję wszystkim przyjaciołom historii Rzymu. Dziękuję, żegnajcie.